Laudetur Jezus Chrystus, tu Marek Skowroński, Telewizja Chrystusa Króla. Witam Państwa serdecznie. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj ksiądz Dominik Chmielewski. Szczęść Boże, księże.
Szczęść Boże, witam serdecznie wszystkich.
Proszę księdza, w Bostonie od wczoraj do jutra, do niedzieli trwa zjazd światowy satanistów. W tym czasie będą zapewne odbywały się różne tak zwane imprezy satanistyczne, w tym czarne msze, w trakcie których dochodzić będzie zapewne również do ofiarowania dzieci, składania dzieci w ofierze. Co to dla nas może znaczyć i z jakimi to się może wiązać dla nas pewnymi zagrożeniami?
Musimy zawsze pamiętać o tym, że Jezus zwyciężył szatana. Na drzewie krzyża, w dziele krzyża na Golgocie osiągnięte jest całkowite zwycięstwo Jezusa. I my jesteśmy tymi, którzy to zwycięstwo głoszą. Nie możemy w żaden sposób pozwolić na to, aby duch lęku czy strachu w jakikolwiek sposób wchodził do naszego serca, do naszego sposobu myślenia, że szatan może coś nam zrobić. Pamiętam, jak słuchałem konferencji ojca Gabriela Amorta, watykańskiego egzorcysty. Potwierdzała mi to potem siostra Angela Musolesi, która przez wiele lat z nim współpracowała, że szatan nigdy się nade mną nie zemścił. Dlaczego? Dlatego, że nie dopuszczałem w głowie myśli, że on ma jakąkolwiek moc nade mną. To Jezus Chrystus jest Panem, Jezus Chrystus jest Królem Królów, Panem Panów i tą świadomość musimy nieustannie w sobie pielęgnować, zakorzeniać, abyśmy egzorcyzmowali każdy rodzaj lęku i strachu przed demonem.
Co my możemy zrobić w konkretnej tej sytuacji, kiedy odbywają się takie bezeceństwa, kiedy tysiące ludzi, młodych, ale również i w średnim wieku, jedzie, spotyka się w jednym celu, żeby czcić księcia ciemności?
To, co nade wszystko mamy zrobić, to sprowadzić Boże Królestwo tam, gdzie Królestwo Ciemności chce zapanować. W jaki sposób sprowadzamy Boże Królestwo? Przede wszystkim przez uczestnictwo w ofierze Golgoty, Eucharystii.
Więc zamawianie mszy świętej za te osoby, które tam przyjeżdżają, o Ducha Świętego dla nich, o to, żeby przejrzeli na oczy, żeby wrócili z drogi ciemności do drogi światła, żeby Duch Święty przeszedł tam w mocy i uratował tych młodych ludzi i to, co chcą robić przed potępieniem wiecznym, bo przecież zaangażowanie w te ryty okultystyczne to jest sprzedanie swojej duszy diabłu. To, co więc mamy zrobić nade wszystko, to uczestniczyć przez te dni w mszy świętej, zamawiać msze święte za uczestników tego zjazdu, prosząc, aby moc Golgoty, krwi Pana Jezusa, moc Jego męki i śmierci zniszczyła wszelkie knowania i spiski szatana, które on tam chce czynić. To, co mamy zrobić, to nade wszystko wziąć różaniec w swoje dłonie i modlić się do Matki Bożej, która miażdży głowę węża, aby zmiażdżyła głowę węża tam, w tym miejscu w Bostonie, aby zmiażdżyła wszelkie knowania i spiski szatana. To, co mamy zrobić, to nade wszystko modlić się również do świętego Michała Archanioła, do aniołów stróżów tych ludzi, którzy tam przyjeżdżają, po to, aby wojsko anielskie wstąpiło w potężny sposób z nieba i całkowicie udaremniło plany szatana i, i jego sług w tym miejscu i te plany, które w zamierzeniu tych ludzi chcą być planami globalnymi, żeby stamtąd wyszła jakaś potężna moc ciemności, by zniszczyć Królestwo Boże. To, co mamy nade wszystko zrobić, to również w swojej własnej rodzinie modlić się przez wstawiennictwo aniołów i świętych, przez wstawiennictwo dusz czyśćcowych, o to, żebyśmy i my sami byli chronieni przed wszelką mocą zła. Przez krew Jezusa jesteśmy całkowicie niewidzialni dla zła. Warto w tych dniach odmówić rodzinnie litanię do krwi Pana Jezusa. Uświadamiając sobie jeszcze raz, że krew Jezusa łamie moc każdego zła. Krew Jezusa łamie moc każdego ataku szatana. Krew Jezusa czyni nas niewidzialnymi dla zła.
Niejednokrotnie uczestniczył ksiądz w egzorcyzmach. Bardzo wielu ludzi dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku kwestionuje istnienie złego ducha. Jak ksiądz mógłby przekonać tych młodych ludzi, którzy albo wątpią, albo odrzucają prawdę o istnieniu Pana Boga, a wraz z tym oczywiście również o istnieniu sił ciemności, złego ducha, złych duchów?
Tu nie trzeba nikogo przekonywać. Chodzi o to, że historie wielu świadectw ludzi, którzy doświadczyli mocy złego ducha, są na tyle wstrząsające i porażające, że oni już nie mają żadnych wątpliwości. Tu nie chodzi nawet o to, żebyśmy przekonywali, że jest zły duch. Mamy przekonać o tym, że jest Bóg, który kocha, Bóg, który jest miłością. I w konfrontacji objawienia Boga, który jest miłością, Najczęściej objawi się zły duch, bo zły duch nie jest w stanie wytrzymać Bożej miłości. Zły duch nie jest w stanie wytrzymać, zamaskować się, kiedy w mocy przychodzi Boża miłość, kiedy w mocy przychodzi Duch Święty. Więc naszym zadaniem nie jest przekonywanie o tym, że jest zły duch, tylko ewangelizowanie tych, którzy w to nie wierzą. I kiedy Bóg zamanifestuje się w potężny sposób w ich życiu, to jeśli tam był zły duch, on nie wytrzyma i zamanifestuje się w nich. Dzieje apostolskie, które czytamy teraz, one pokazują właśnie apostołów, apostoła Filipa, który głosi z mocą Ewangelię Bożą i wtedy zaczynają manifestować się złe moce. I ludzie są przerażeni, bo widzą konfrontację Boga z szatanem. I ta konfrontacja jest od początku całkowitym zwycięstwem, bo musimy mieć tą świadomość, że manifestacja złego ducha oznacza porażkę złego ducha. On nie jest w stanie wytrzymać w, moc, w mocy Bożej, która właśnie teraz się objawia. Więc naszym zadaniem nie jest przekonywanie ludzi do istnienia diabła. Naszym zadaniem nie jest nawet, nie wiem, puszczanie im fragmentów z egzorcyzmu, czy, czy mówienie o jakichś świadectwach działania złego ducha. Naszym zadaniem nade wszystko jest ogłaszanie zwycięstwa Jezusa Chrystusa, ogłaszanie mocy Ewangelii Królestwa. I jeśli ktoś lub coś jest zainfekowane złym duchem, zło się samo zamanifestuje, bo nie wytrzyma tej konfrontacji.
Ojciec Pelanowski w swoim jednym z kazań przywołał również słowa Pisma Świętego: nie za każdego można i należy się modlić, ponieważ czasem może być to nie do uniesienia dla nas. Co to może oznaczać? Dlaczego?
Kiedy modlimy się za kogoś, kto jest bardzo mocno zainfekowany złem, to możemy niestety, ale wejść w sam środek duchowej walki, którą on toczy, i możemy być nieprzygotowani na olbrzymią ilość zła, która niszczy tego człowieka. W związku z tym musimy dobrze rozeznać, czy ten lub ta, za kogo chcemy się modlić, jest mi dany czy dana od Boga. Po czym to poznaję? Po tym, że otrzymuje autorytet duchowy, by modlić się za tą osobę i w sposób zwycięski, widząc, że i ja wzrastam w mocy duchowej w trakcie tej modlitwy i ta osoba jest wyzwalana z mocy zła w trakcie tej modlitwy.
Kiedy okaże się odwrotnie, że na przykład zaczynam modlić się o kogoś i sam zaczynam doświadczać, że coraz bardziej słabnę. Wchodzę w grzechy, w których jest ta osoba, o którą się modlę. Wchodzę w udręczenia, demoniczne jakieś manifestacje, w których ta osoba, o którą się modlę, jest zaangażowana. I, i, i wszystko mi się wali, rujnuje w moim życiu duchowym, relacyjnym, małżeńskim, rodzinnym. To jest pytanie, czy ja mam autorytet od Boga dany, żeby modlić się za tą osobę. To, co proponuję zawsze, to nade wszystko konsultować wszystko w spowiedzi świętej. Mówić o tym spowiednikowi, że chcę modlić się za taką i taką osobę, która jest tak zaangażowana na przykład w jakąś moc zła. I to spowiednik daje mi w autorytecie spowiednika czy kierownika duchowego mocy posłuszeństwa, autorytet nad modlitwą za tego konkretnego człowieka. Proponuję nigdy samemu sobie nie kombinować, że ja za tą osobę, która jest dręczona, która jest w mocy złego ducha, ja będę się za nią modlić. Skonsultuj to w spowiedzi świętej, skonsultuj to ze swoim kierownikiem duchowym. I dopiero kiedy w posłuszeństwie otrzymasz zgodę, dopiero wtedy się módl, ale też w trakcie takiej modlitwy za kogoś weryfikuj to wszystko ze swoim spowiednikiem, z kierownikiem duchowym.
Dzisiaj mamy wspomnienie świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort. Osoba tego świętego jest oczywiście również związana bezpośrednio z oddaniem się w niewolę Maryi, w zasadzie Pana Jezusa, przez niepokalane serce Najświętszej Maryi Panny. Miałem to szczęście i łaskę również to uczynić i nie ukrywam, że od tego czasu w moim życiu dokonało się bardzo, bardzo wiele zmian i to jest jakiś nieustający proces nawracania. W jaki sposób ksiądz by zachęcił do takiego zawierzania siebie, oddawania się w niewolę Maryi?
Nade wszystko świadomość tego, że zrobił to nasz Pan Jezus Chrystus, że On przyszedł z nieba na ziemię przez Maryję. I On sam oddał się jej od początku swojego istnienia jako malutki człowieczek w jej łonie, dorastając, dojrzewając do urodzin, a potem przez trzydzieści lat był cały dla niej, mieszkając z nią w domku w Nazarecie, pośród zwyczajnych obowiązków dnia codziennego. Trzy lata dał wszystkim nam. trzydzieści lat chciał być z nią. On realizuje to proroctwo o przyjaźni z niewiastą.
Zapowiedziane już w Księdze Rodzaju, że ci, którzy będą potomstwem niewiasty, będą dziećmi Boga, będą charakteryzować się tym, że żyją w przyjaźni z niewiastą. Jaźń jest czymś najgłębszym w człowieku, najbardziej osobistym. Więc chodzi o to, żeby żyć w przyjaźni z niewiastą nieustannie, dwadzieścia cztery na dobę, w całkowitym oddaniu się jej. Więc jeśli Jezus nam to tak szczególnie pokazuje, jak ważne jest to w życiu duchowym, to my, naśladując Jezusa, naśladujmy też to, co nam pokazuje.
Czy zdaniem księdza Polska jest w okowach zła? Bo to, co się dzieje, to zło, które jest wokół nas, które otacza, bardzo wielu ludziom odbiera nadzieję na przyszłość, na to, że w ogóle kiedykolwiek może być lepiej. Do dnia dzisiejszego tak naprawdę nie została również dokonana w pełni intronizacja Pana Jezusa na króla, króla Polski, króla każdego polskiego domu i króla rządzących. A przecież tego domagał się Pan Jezus już prawie sto lat temu. Czy księdza zdaniem to zło, które nas otacza, to jest coś, co nas atakuje właśnie dlatego, żeby nie dopuścić do tego, aby Pan Jezus został królem?
Pan Jezus jest królem. Pan Jezus jest królem każdego z nas, jeśli w pełni świadomie powierzamy Mu swoje własne życie. Ogłaszamy Go jako Pana i Zbawiciela. Koronujemy Go w naszym sercu, koronujemy Go w naszym życiu, w naszym małżeństwie i w naszej rodzinie. Ja cały czas chcę uświadamiać wszystkich, że to nie akty zewnętrzne zmieniają to, co dzieje się w świecie duchowym. To moja własna decyzja o tym, że Jezus będzie królem mojego życia, królem mojego serca i całkowite poddanie swojego życia Jemu według Bożych przykazań, dekalogu Ewangelii. To dopiero zaczyna zmieniać moje serce, zaczyna zmieniać moich najbliższych, zaczyna zmieniać moją ojczyznę. To nie akty intronizacyjne jako zewnętrzne ryty cokolwiek zmieniają. Musimy cały czas sobie jeszcze raz uświadomić i nieustannie uświadamiać, że to wewnętrzne moje czyny, radykalne pójście za Jezusem, poddanie Mu całkowicie mojego życia jako mojemu królowi, mojego małżeństwa, mojej rodziny, mojej parafii, mojej ojczyzny, to dopiero ma być ukoronowaniem aktu intronizacyjnego. Więc jeśli nie będzie jakiejś potężnej ewangelizacji w naszej ojczyźnie dotyczącej tego, co to znaczy, że Jezus jest królem i co to znaczy, że Jezus ma królować w moim sercu, w mojej rodzinie, w moim małżeństwie, w moim domu, w mojej ojczyźnie, to akty zewnętrzne nic nie dadzą, albo niewiele.
Pozostaje nam w takim razie cały czas trwać na modlitwie, post, jałmużna. Jeszcze tylko dopytajmy, dlaczego post, jałmużna i modlitwa?
Post, jałmużna i modlitwa to są trzy czyny pokutne, które mają nade wszystko zmienić moje serce. Post jako to, co stanowi bycie ubogim, ubogim, czyli rezygnuję ze wszystkiego, co w jakikolwiek sposób daje mi życie według ducha tego świata. Poszczę, żeby uczynić w swoim sercu przestrzeń na Boga, żeby być głodnym Boga. To, że doświadczam postu jako pewnego dyskomfortu mojego ciała, pokazuje mi też, jak bardzo jestem uzależniony od jedzenia, od przyjemności jedzenia nade wszystko. Jak bardzo jestem uzależniony od moich zmysłów. Jak bardzo chcę nieustannie sobie dogadzać. A wiemy o tym dobrze, że jeśli dogadzamy nieustannie swojemu ciału w różnych zmysłowych przyjemnościach, no to nie, <laughs> nasz duch będzie bardzo, bardzo słaby. Wzmacnianie dyscypliny naszego ciała, ascezy naszego ciała, która jest absolutnie kluczowa i zawsze była integralną częścią rozwoju duchowego, wzmacnia równocześnie bardzo mojego ducha. Ale nade wszystko czyni przestrzeń mojego serca na uwolnienie potężnego głodu Boga. Ludzie, którzy modlą się, doświadczają tego, że kiedy dodają post do swojej modlitwy, zaczynają być głodni Boga. Trapiści mówili o tym, że post jest duszą modlitwy. Że post i modlitwa to jest jak orzeł i reszka monety. Ten post oczywiście może być różnego rodzaju, ale ważne jest, aby nieustannie post towarzyszył modlitwie, aby modlitwa nieustannie towarzyszyła postowi. Jeśli chodzi o kwestię jałmużny, no wiemy dzisiaj, że niektórzy mówią nawet, prawdziwe nawrócenie zaczyna się od kieszeni. Dopóki jesteśmy pełni lęku o to, czy nam starczy pieniędzy, gromadzimy te pieniądze. Pieniądze, czy dorabianie i zarabianie ponad to, co jest najważniejsze, może zniszczyć całego mnie, może zniszczyć moją rodzinę, może zniszczyć moje małżeństwo. Święty Paweł mówi, że chciwość pieniądza jest korzeniem wszelkiego grzechu. Nie sam pieniądz. Chciwość pieniądza. Czyli jeśli ja w moim życiu stawiam za cel, za wszelką cenę się dorobić, być bogatym, To najczęściej zabierze mi to całkowicie czas i dla Boga, i dla mojej rodziny, dla mojego małżeństwa. Ilość tragedii związanych z rozpadem małżeństw, zniszczeniem relacji rodzinnych, bo kasa, kasa, kasa była najważniejsza i nie mieliśmy czasu ani dla Boga, ani dla rodziny, ani dla siebie, jest aż wystarczająco duża, żeby zobaczyć, że chciwość pieniądza ma potworną siłę niszczenia. Dlatego też uwalniamy się właśnie i egzorcyzmujemy ten lęk przez jałmużnę, przez zobaczenie, że to wszystko, co Pan Bóg mi błogosławi też w sferze finansowej, nie jest moje, to są Jego pieniądze. To są Jego pieniądze i wielu ludzi doświadcza tego, że im więcej daje na potrzeby biednych, im więcej wspomaga biednych, tym bardziej Bóg błogosławi mu w sferze finansowej.
Tak, to prawda. Nieżyjący już poeta, nie wiemy, czy tak naprawdę zdążył, ale w każdym razie no, napisał: jeszcze się kiedyś nawrócę, Chrystusie. Jeszcze do Ciebie kiedyś powrócę. No właśnie, to jest taki znak naszego czasu, szczególnie naszego czasu, że odkładamy nawrócenie na potem, a to potem może już nigdy nie nastąpić. Bardzo dziękuję księdzu za rozmowę. Poproszę o pobłogosławienie nas.
Zamykam wszystkich słuchaczy Chrystusa Króla we krwi Pana Jezusa pod płaszczem Matki Bożej, abyście byli niewidzialni dla zła i byli odważni i nieustraszeni, bez względu na to, jak zło będzie was atakować. Nigdy się nie poddawajcie, bądźcie pełni odwagi i męstwa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen. Bardzo dziękuję raz jeszcze. Moim Państwa gościem był dzisiaj ksiądz Dominik Chmielewski. Ja się również z Państwem żegnam. Marek Skowroński, Telewizja Chrystusa Króla. Laudetur Jezus Chrystus i któż jak Bóg.